techManiaK kropka p l, Krzysiek Swoboda, witam Was serdecznie. Nokia Asha trzysta osiem to kolejny niskobudżetowy telefon fińskiej korporacji. Urządzenie wykonane jest z całkiem niezłej jakości plastików, posiada ekran o przekątnej trzech cali pracujący w rozdzielczości dwieście czterdzieści na czterysta pikseli oraz baterię o pojemności tysiąc sto dziesięć miliamperogodzin. Nokia Asha trzysta osiem to telefon dual SIM i jest to jedna z jego, e, niewielu zalet, na które może zwrócić uwagę polski użytkownik. Obsługa dwóch kart SIM jednocześnie wypada nad wyraz dobrze i poprawnie, dlatego też w tym aspekcie Nokia Asha trzysta osiem może zaoferować wymagającym użytkownikom doprawdy wiele. Schody rozpoczynają się, gdy zaczniemy wymagać od Nokii Asha dobrej jakości zdjęć, bowiem aparat o matrycy dwóch megapikseli zdolny do rejestracji wideo w bardzo niskiej, jak na obecne czasy, rozdzielczości z całą pewnością nie zyska sobie wielu sympatyków. E, Dużym problemem Nokia Asha trzysta osiem są także zubożone funkcje internetowe. Szczególną czkawką odbija się brak modułu Wi-Fi, co w dużej mierze przekłada się na niemożność surfowania, przez, e, surfowania w sieci przez użytkowników. Dlatego też, e, jeśli szukacie telefonu internetowego, wydaje się, że Nokia Asha trzysta osiem powinniście omijać szerokim łukiem. Generalnie jest to interesująca, niskobudżetowa propozycja dla tych wszystkich, którzy wymagają od telefonu tylko i wyłącznie tego, aby był dobrym narzędziem do telefonowania, odbierania es em esów. W tych aspektach Nokia Asha trzysta osiem sprawdzi się wręcz idealnie.